Cześć, ja jestem Anjon i dzisiaj, podobnie jak większość z Was, będę otwierał shardy. Mamy fuzję, Lord Entertainer Fabian jest bardzo ciekawym czempionem i ja zdecydowałem się iść po niego. Jak na razie fuzja przebiega bez zakłóceń, mam cztery rarki, a dzisiaj będę chciał powalczyć o epika. W ramach fuzji mamy dość męczące Dungeon Divers. Jedno już zrobiłem, drugie jest w trakcie i chciałbym oszczędzić sobie tego trzeciego. Natomiast mam możliwość pójść po epika, dlatego będę mógł opuścić dość sporo eventów. A ponieważ przyszły tydzień zapowiada się pracowicie, dlatego chciałbym sobie trochę ułatwić w ten sposób życie. Będzie to oczywiście wymagało ode mnie otworzenia większej ilości shardów i myślę, że będę celował w tą legendarną książkę za sześć tysięcy sześćset punktów. Mam dość sporą ilość sacredów, mam trochę voidów, niestety tylko dziewiętnaście. Clan Boss był wprawdzie łaskawy, ale jednego zabrakło, żeby była to pełna dyszka, także będziecie musieli mi wybaczyć otwieranie pojedynczo. Nie miałem skąd już, poza oczywiście sięgnięciem do portfela, jeśli bym się na to zdecydował, zdobyć tego jednego brakującego voida. Otworzę nawet te trzy primale. Widziałem już na Discordzie, widziałem na czacie klanowym, że mieliście bardzo dużo szczęścia otwierając primale. Pomimo braku podwójnych szans wpadli naprawdę świetni czempioni. Gratuluję tym z Was, którym dopisało szczęście. Zobaczymy, jak będzie u mnie. Jeśli Wy jesteście jeszcze przed Waszym otwieraniem, życzę Wam również szczęścia. Jeśli już po, to podzielcie się koniecznie w komentarzach, kto Wam wypadł. A ja zaczynam. Zaczniemy może od kilku pojedynczych voidów, potem przerzucimy się na inne shardy. Nie będę raczej otwierał Ancientów dzisiaj. Nie jest to zbyt opłacalny event na używanie Ancientów. Natomiast mamy progresywne szanse, także przed otwieraniem ustawmy może czempionów, jakich bym chciał tutaj zdobyć. No jeśli chodzi o voidy, to jest tutaj naprawdę na bogato. Cała ta trójka jest na mojej liście najbardziej pożądanych czempionów, ale dzisiaj zdecyduję się na Sennę. Chciałbym ją dostać po to, żeby podbić swoje wyniki na Chimerze, jednak nie była to łatwa decyzja. Zarówno Sulfuriona, jak i Mariczkę też chętnie zobaczyłbym na swoim koncie.
No a jeśli chodzi o Epika, to tutaj wybiorę Godseeker Aniri, chociaż Cardinal też jest świetna. Dobra, teraz Primale. No są trzy. Tutaj wielkich nadziei na wylosowanie czegoś lepszego nie mam, natomiast te punkty mi są potrzebne. No i tutaj też zastanawiałem się, decyzja jest nieco prostsza, ponieważ tak, Elwę mam, Pythona mam, no tutaj Prisma niekoniecznie mnie pociąga, natomiast zastanawiałem się pomiędzy Glaicadem i Duchess, jednak Duchess, której ja ciągle nie mam na swoim koncie, będzie tym wyborem. A jeśli chodzi o Epika, no to tutaj Ugo, dwóch Ugo ciągle używam gdzieś na Hydrze czy, czy w Sintranos, także bardzo chętnie przygarnę do plusowania. I w Sacredach wybór będzie ten sam. Także wszystko ustawione, miejsce jest, możemy zaczynać. Zacznijmy na rozgrzewkę od pojedynczych wojdzików. Tak myślę, że ze cztery pociągniemy. Zaczynamy mocno od Harvesterki i lecimy dalej. No, ostatnio miałem sporo szczęścia, jeśli chodzi o wojdy, więc dzisiaj, cóż, dzisiaj może być inaczej. E, oczywiście nadzieja jest ciągle z tyłu głowy, jednak ten, ten początek nie jest zbyt obiecujący. Dobrze, to będzie na chwilę ostatnia, e, ostatnia rarka, którą wylosowałem. Myślę, że portal został dostatecznie rozgrzany. To może takiego mm, Sacredzika jednego, może takiego Sacredzika jednego lub kilka nawet Sacredzików, może trzy. Zobaczmy, będziemy tak skakać po shardach, nie ma ich zbyt wiele. No i od razu jest legenda z pierwszego, jest to Foley, który jest nowym czempionem dla mnie. Och, no cóż, ostatnio na czacie klanowym mówiłem, że ucieszyłbym się z Foliego, kiedy jeden z klanowiczów go wylosował. No i cieszę się, no nie mówię, że nie, nie mówię, że nie. Foli jest bardzo dobrym czempionem, bije mocno, zabija na śmierć, jest nowym czempionem. Także okej, jestem zadowolony. Rzeczywiście ta rozgrzewka na Voidach tutaj sprawiła, że coś się zadziało. No nic, zobaczmy, zobaczmy jeszcze, jeszcze dwa. Jeszcze dwa, a potem przeskoczymy znowu na inny rodzaj shardów. Tym razem, tym razem jest to Fane, bardzo dobry epic. Też przyda się do plusowania. I zobaczmy jeszcze, jeszcze trzeci. Dobrze, Toragi the Frog, również świetny epic. Przełączmy się teraz, dobrze, no to może, żeby jeszcze lepiej rozgrzać portal, tym razem przed Voidami, mm, otworzymy te trzy primale. Bardzo utylitarnie je tutaj traktuję.
Czyli zdobywam punkty, choć oczywiście jakaś tam nadzieja jest. Trzy sztuki to jest tak mizerna ilość, że raczej ta nadzieja jest płonna. Zwłaszcza że ostatnio się udało wylosować mityka właśnie przy braku podwójnych szans. No nie tym razem, ale sześćset punktów jest mozolne budowanie Mercy po raz kolejny. Jest, także to jest odhaczone i portal rozgrzany, mam nadzieję, do czerwoności, a w zasadzie do fioletowości. I spróbujmy, spróbujmy dyszkę. Spróbujmy w takim razie dyszkę i zobaczymy, co w tej dyszce jest. Epic, jest to Battle Sage, akurat może niezbyt na nią czekam, ale zawsze to jakiś plus będzie dla niej. I same rarki, czyżby? Czyżby? No czyżby. Okej, dobra, i zostało jeszcze pięć, ale ta rozgrzewka się nie udała, więc tym razem Sacredy przed tą ostatnią piątką Voidów coś tu nam może rozgrzeją. Także piątkę Voidów zostawimy sobie na sam koniec. I tutaj Grizzled Real, ciągle kiedy go losuję, powtarzam, że to był jeden z moich pierwszych epików i bardzo go lubię. Czasem nawet używam gdzieś tam Sintranos, pojawia się w moich teamach. Kolejny epic i jest to tym razem Tomoe. I jeszcze dwie sztuki, po czym, po czym przejdziemy do tej piątki Voidów. Ostatni, ostatni wojownik, ostatni Sacred. Zobaczmy, zobaczmy, czy w-, będzie w nim coś ciekawego. I jest ciekawy epic. No, powiedzmy, że ciekawy Corpse Collector. Okej. E, no dobrze, e, zdobywanie punktów idzie nieźle. Mm, losowanie legend, e, tak w miarę, ale no jest jeszcze jakiś niedosyt po mojej stronie i zdaję sobie zupełnie sprawę, że wylosowanie z pięciu pojedynczych Voidów legendy to by było coś niesamowitego. No, zobaczymy. Najprawdopodobniej będzie to pięć rarek. Rachunek prawdopodobieństwa jest niestety nieubłagany. No ale cóż, folii. Dobrze, jeśli w tym shardzie... Aha, jeszcze dwa, ok. Czyli jeśli w tych dwóch shardach nic więcej się nie kryje, wtedy będę się zastanawiał, co zrobić, jak zbudować mojego nowego foliego. No na pewno trafi gdzieś na górę kolejki czempionów do zbudowania i niestety... Niestety, słuchajcie, no moje kumulowanie szczęścia niestety nie udało się tak, jakbym sobie może tego życzył, ale jest folii. Jest folii i jest nieźle. Jest też całkiem sporo punktów. To jeszcze nie jest ten próg, o którym mówiłem. Ach, nie mogę z tymi reklamami dojść do ładu. To jeszcze nie jest ten próg, o którym mówiłem, ale jestem już bardzo blisko do sześciu tysięcy sześciuset punktów na legendarną książkę. Zdobędę to sobie spokojnie z zielonych shardów.
Także podsumowując moje otwieranie, poszło nieźle, na pewno umożliwi mi nieco więcej spokoju w nadchodzącym tygodniu. Będę mógł bardziej skoncentrować się na innych zadaniach, a niekoniecznie na farmieniu wszystkich eventów, jakie są. Także myślę, że zabezpieczyłem moją fuzję już w taki sposób, że raczej nic nie powinno się wydarzyć i Lord Entertainer Fabian trafi na moje konto. Także z ciekawością przeczytam w komentarzach, kogo Wam udało się wylosować. A na dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Dzięki, cześć!